Witajcie! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 9 ciekawostek o polskiej kolei. Zaczynajmy! 1. Obecnie najszybszą lokomotywą pasażerską jest EU200 należąca do PKP Intercity, a najszybszym elektrycznym zespołem trakcyjnym jest ED250 osiągający prędkość 250 km na godzinę. Ale z powodu braku systemów i tak dalej, w Polsce obecnie może jeździć 200 km na godzinę. 2. W 1954 roku do użytku została oddana magistrala węglowa, linia kolejowa numer 131, która łączyła Śląsk z portami. Obecnie jeżdżą tam głównie pociągi towarowe, które przewożą najczęściej węgiel oraz paliwo z cysternami. 3. Pierwszą linią kolejową w Polsce była linia łącząca Wrocław z Oławą. 4. W latach 1844-1848 otwarto linię kolejową numer 1, która jest teraz nazywana Wiedenką. Ma 316 km długości i ciągnie się od Warszawy Zachodniej do Katowic. Przechodzi przez takie miasta jak Żyrardów, Grodzisk Mazowiecki, Skierniewice, Koluszki oraz Częstochowa. 5. W 1936 roku została otwarta pierwsza zelektryzowana linia kolejowa w Polsce. Łączyła ona Warszawę z Otwockiem. 6. Obecnie najsilniejszą polską lokomotywą jest E6 ACTD 101, który należy do spółki Freightliner. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Ta lokomotywa może przewozić składy, które ważą ponad 4000 ton. 7. Obecnie w Polsce mamy 5 jeżdżących lokomotyw produkcji radzieckiej. Są to lokomotywy ET42, które zostały wyprodukowane w NEWZ Nowoczersk. Jest to lokomotywa dwuczłonowa, czyli tak jakby połączona z dwóch lokomotyw. Waży 164 tony, jej prędkość maksymalna to 100 km na godzinę. Wyprodukowano jej łącznie 50 sztuk, które wszystkie trafiły do polskiego PKP. Obecnie 7 jest zezłomowanych, a reszta stoi gdzieś odstawione i czeka na złomowanie.
8. Jedną z najpopularniejszych polskich lokomotyw jest ET22, tak zwany byk. Wyprodukowano łącznie około 1200 sztuk. Obecnie posiadają historyczne malowania, takie jak żółte czoło i tym podobne. Tutaj będziecie mieli zdjęcia. Obecnie jeździ około 500-600 sztuk. 9. W Polsce lokomotywy i EZT posiadają oznaczenia, na przykład ET22. Co to znaczy? Tutaj macie tabelkę. Pierwsza litera to E, czyli elektryczna, lub P, czyli parowa, lub też S, czyli spalinowa. Więc wiemy już, że nasza lokomotywa ET22 to jest lokomotywa elektryczna. Druga litera to na przykład T, czyli towarowa, P, czyli pasażerska, U, czyli uniwersalna, N, czyli elektryczny zespół trakcyjny, na przykład niskoperonowy, i D, czyli dalekobieżny. Więc wiemy, że nasza lokomotywa ET22 jest lokomotywą elektryczną towarową. Mam nadzieję, że wszystkie ciekawostki się Wam spodobały i dziękuję za oglądanie.